Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na tag. Dawno nie było takiego filmu na moim kanale, a że zobaczyłam właśnie fajny tag u Karoliny Myśliwiec na kanale, to stwierdziłam, że go nagram. Z tego co wiem, pomysłodawczynią tego tagu jest Anita z kanału No to Jestem. Także wszystkie pytania będziecie mieli w opisie. No i co, przechodzimy do rzeczy. Zrobiłam sobie screena, także będziemy lecieć na spontanie. I jest to tag kulinarny. Bardzo fajne pytania, taki luźny, fajny tag po prostu. Pierwsze pytanie. Przyprawa, bez której nie wyobrażasz sobie gotowania. To wiecie co? Myślę, że u mnie jest to przede wszystkim cynamon. Uwielbiam cynamon. Czosnek, ale bardziej w postaci świeżej, także nie wiem, czy to można pod przyprawę podpiąć. I co jeszcze? Kurkumę bardzo często dodaję i myślę, że taką główną przyprawą zaraz po cynamonie i czosnku jest wędzona papryka. Praktycznie do wszystkich dań, czy mięsnych, czy warzywnych, zawsze dodaję wędzoną paprykę. Uwielbiam po prostu. Pytanie drugie. Czy używasz produktów w proszku typu pomysł na? Powiem Wam tak, czasami zdarza mi się kupić w sklepie coś takiego yy, i potem to leży w szafce, <laughs> bo tego nie używam, ale zobaczę coś nowego, skusi mnie to yy, i czasami tak raz na pół roku zdarzy mi się, ale generalnie nie używam czegoś takiego. Zdarza mi się niestety używać czasami kostek do zup, tak. Trójeczka. Twoja największa kulinarna wpadka. Nie wiem, czy Wam kiedyś o tym mówiłam, bo to było bardzo, bardzo dawno temu, w podstawówce dokładnie. Słuchajcie, chciałam zrobić niespodziankę mojej mamie i zadzwoniłam do niej, robiąc faworki. Mi się wydaje, że to była jakaś piąta czy czwarta klasa podstawówki. Zadzwoniłam do niej, bo wydawało mi się, że dodała wody do oleju. Wiecie, faworki się smaży na oleju głębokim. Także ja wstawiłam ten olej, ja to do tej pory pamiętam, wstawiłam ten olej i wydawało mi się, że trzeba dolać do niego wody. I zadzwoniłam do mojej mamy, moja mama po prostu tak na mnie huknęła, że mam to wyłączyć, odstawić, nic nie robić, bo wiecie co by było. Tragedia by była. A tak poza tym, jeżeli chodzi o teraźniejszość, to wiecie, no pełno było pewnie takich wpadek typu, że coś, jakiś chleb mi się na przykład nie, nie udał, mamy zwalony piekarnik, ale tak jakiejś takiej konkretnej wpadki to, to na ten czas nie pamiętam. Przepis, trik kulinarny, który wyniosłaś z rodzinnego domu. Jeżeli chodzi o trik kulinarny, to pewnie jest trochę takich trików, ale pierwsze co mi przychodzi do głowy i nie jest to nic odkrywczego, to ja zawsze uwielbiałam jeść galaretkę mięsną z octem, a teraz jem z cytryną, po prostu wyciskam sobie sok z cytryny i dla mnie to smakuje identyczne, a jest o wiele zdrowsze. A jeżeli chodzi o przepis, to hmm, Chyba uszka. Znaczy to właśnie to nie są takie standardowe uszka, bo zazwyczaj ludzie robią uszka takie klasyczne, standardowe, a u nas wyglądają uszka tak, że to jest przepis mojej babci i one są smażone. Wyglądają trochę jak pierogi, rosną i są po prostu przepyszne. Naprawdę to jest hit i ja u nikogo nie widziałam ani nie jadłam takich uszek, także to mi się wydaje, że to coś takiego innego, co wyniosłam z domu. Pytanie szóste. Czy jest coś, czego nie chcesz gotować? Czy jest coś, czego nie chcę gotować? Wiecie co, ja zazwyczaj się nie biorę za takie potrawy, których po pierwsze nie lubię, no to logiczne. Po drugie, raczej nie biorę się za jakieś wymyślne mięsa. Ym, no nie wiem, dziczyzna, czy no wiecie, jakieś takie trudne mięsa do, do obróbki, nie biorę się za coś takiego. A tak, czy jest coś takiego, co, za, za co bym się tak nie lubiła brać? Chyba nie. Jakoś tak. Nie, myślę, że nie ugotowałabym na przykład y, owoców morza typu y, ośmiornica. W sensie jak mam, jak, mm, mam ten obraz ośmiornicy i tych macek, że miałabym to dotknąć, a na przykład pokroić. Uff, nie. Skąd czerpiesz kulinarne inspiracje? I powiem Wam, że zazwyczaj jest to internet. Internet, jeżeli chodzi o takie fit słodycze, to najczęściej jest to Instagram, bo tego jest tam multum, ale jak potrzebuję jakiś e, przepis na coś konkretnego sobie wymyślę, to zazwyczaj wpisuję po prostu w neta i sprawdzam, jakie są przepisy, co mi tam pasuje. Także internet. Pytanie ósme. Twoja ulubiona restauracja? W Dublinie chyba nie mam takiej ulubionej restauracji, ale słuchajcie, jeżeli jesteście z Irlandii albo będziecie podróżować do Irlandii i będziecie w Howth, po prostu z, z ręką na sercu, z czystym sumieniem polecam Wam restaurację Mamo. Jest to w ogóle nazwa, tak potocznie, po irlandzku mówiąc, babcia. Jest to restauracja, na, można powiedzieć, bardziej Kamila znajomych. Nie, nie z tego względu to polecam, absolutnie, ale byliśmy tam, jedliśmy tam i po prostu, o Jezu, to było <laughs> wspaniałe przeżycie. Także jeżeli będziecie w Howth, to polecam Wam tą restaurację. Bomba. Danie, którego nie lubiłaś w dzieciństwie, a które obecnie bardzo Ci smakuje. Chyba nie mam takiego dania. Bardziej, bardziej wydaje mi się, że może jakieś składniki. Na przykład jak byłam mała, bardzo nie lubiłam i nie zjadłabym kanapki z serem. Teraz w ogóle nie, nie, nie jadam takich rzeczy, ale zjadłabym, zjadłabym na przykład kanapkę z serem, takim zwykłym żółtym serem. Um, bardziej chyba w moim przypadku by się sprawdziło pytanie, czego nie lubiłaś i nie lubisz do tej pory. <laughs> Grzybów. I pytanie ostatnie, dziesiąte. Czy planujesz ugotować w najbliższym czasie coś, czego nigdy do tej pory nie robiłaś?
I tutaj myślę, że wiecie co, ja po prostu szukam przepisów, albo jak przeglądam Instagram, to się mnie zainspiruje. I często bywa tak, że robię coś nowego, czego nigdy nie robiłam. Czasami to wychodzi, czasami nie wychodzi, ale nie mam czegoś takiego, co bym chciała zrobić, nie wiem, na już i, i też nowego takiego. Nie mam konkretnej rzeczy po prostu. Wiecie co, tak przeglądam te pytania i pominęłam jedno. I jest to pytanie czwarte. Danie, które uważasz za swoje najnowsze odkrycie. Eee, najnowsze odkrycie. Wydaje mi się, że mm, bardzo polubiłam takie kopytka, bardziej pierogi leniwe w wersji fit. Po prostu tak mniej więcej zrobiłam swoje proporcje, swój przepis i one mi bardzo smakują. Tak, a tak to chyba nie mam w ostatnim czasie czegoś takiego, co by mnie tak mocno jakoś zachwyciło. Chyba nie. No dobra, kochani. To by było na tyle. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało taki luźny filmik. Oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli napiszecie w komentarzu odpowiedzi na pytania, albo niektóre chociaż pytania. A dla dziewczyn, czy też chłopaków, którzy nagrywają, zachęcam bardzo do nagrania tego tagu. Także co, kochani, przesyłam Wam buziaki i widzimy się niedługo. Pa! Nie zapomnijcie!